Cześć, nazywam się Mazda 6, a test zaczniemy od jazdy. Dlaczego? Dlatego, że jestem jednym z ostatnich, jeżeli nie ostatnim samochodem na rynku, którego producent potrafi zaprojektować spełniający najnowsze normy emisji spalin 2,5-litrowy silnik benzynowy z automatyczną skrzynią biegów, ale za to bez turbosprężarki i filtra cząstek stałych. Tak, moje silniki benzynowe, znane jako Skyactiv G, są tak czyste, że nie potrzebują ani downsizingu, ani turbo, dzięki czemu czysto spalinowa maszyneria pod moją maską pracuje przy optymalnych, a nie ekstremalnych obciążeniach termicznych i mechanicznych. Możesz powiedzieć, że jazda bez turbo to old school, a ja mówię, wsiądź na mój fotel, dodaj gazu, posłuchaj silnika, przejedź się i wtedy odpowiedz sobie na pytanie, czy mój temperament jest dla ciebie, czy może nie. Zanim jednak usiądziesz za moją kierownicą, opowiem ci o sobie. Jestem stworzona dla fanów silników wolnossących i ta cecha mojego charakteru jest nie do ukrycia. Już po naciśnięciu przycisku start przy uchylonej szybie usłyszysz treściwy, czysty, mechaniczny odgłos spod maski, uzupełniony o dostarczaną przez podwójny wydech linię soczystego basu. A jak jest wyciszona kabina podczas jazdy? Kiedy wyjedziesz mną na trasę, to mój silnik będzie praktycznie niesłyszalny do około 4000 obrotów na minutę. Przy mocy 194 koni mechanicznych i momencie obrotowym 258 Nm oznacza to tyle, że podczas rozsądnej jazdy w kabinie prawie nie słychać silnika. Nawet na autostradzie, kiedy jedziesz ze stałą prędkością, jest we mnie cicho. Przy 100 km na godzinę na obrotomierzu zobaczysz leniwe 1800 obrotów na minutę.
Ale muszę Ci coś teraz powiedzieć i to będzie bardzo ważne. Przy moim temperamencie nie znam nikogo, kto potrafi mną tak spokojnie jeździć, bo wystarczy, że dodasz mocniej gazu, aby po redukcji biegu dźwięk mojego 2,5-litrowego silnika mocno się wyostrzył. Ponieważ normalny tryb pracy mojej skrzyni jest wyraźnie podporządkowany wymogom ekojazdy i skrzynia niemal dusi silnik na niskich obrotach, to najchętniej będziesz używać możliwości manualnej zmiany biegów łopatkami przy kierownicy. Kiedy to zrobisz, zmieniam się nie do poznania. Będziesz chcieć ciągle słyszeć mój wkręcający się na obroty silnik, który na wysokich obrotach igra sobie z moją masą bez grama szacunku dla inercji, którą powinno się czuć, a jednak zostaje ona szybko przykryta emocjami towarzyszącymi Ci podczas dodawania gazu i zmiany biegów. Jednocześnie podczas zmiany biegów łopatkami przy kierownicy ucieszysz się z tego, że mam 6, a nie na przykład 8 biegów i nie musisz ciągle tymi łopatkami pstrykać. Zakładając, że szósty bieg jest nadbiegiem na specjalną okazję, w trybie manualnym pojedziesz mną jak dobrym, mocnym, pięciobiegowym autem. Niektórzy kierowcy bardzo za tym tęsknią. Tak jak w innych Mazdach, dźwięk silnika, który usłyszysz w kabinie, bierze się z układu dolotowego i wydechowego. Nie ma w nim mechanicznych odgłosów, które można by było zakwalifikować jako zwykły hałas. Poczujesz się tak, jakby pedał gazu miał elektryczne połączenie z oparciem fotela, które po wciśnięciu prawej stopy do podłogi bez śladu opóźnienia popycha cię do przodu. Ten brak zwłoki dotyczy także wrażeń akustycznych, które pojawiają się i znikają w rytm dodawania i puszczania gazu. Tak, jestem samochodem, którego właściciel musi być fanem dźwięku silnika, a ci, którzy mieli okazję mnie prowadzić, mieli z tego ogromną frajdę. Pierwszą setkę robię w uczciwe 8 sekund, zmierzone w teście. I nie powiedziałabym, że 194-konne 2.5 Skyactiv G to napęd dla mnie sportowy. Moim zdaniem to po prostu idealne źródło napędu, w sam raz dla mnie, pozostające w zgodzie z moim stylem i możliwościami układu jezdnego. Co mogę o nim powiedzieć? Moje resorowanie jest relatywnie sprężyste jak na rodzinną limuzynę, w czym z pewnością mają swój udział wielkie, niskoprofilowe 19-calowe koła. Jestem typem na możliwie dobre drogi i najlepiej kręte, bo tam najbardziej docenisz moje wrodzone zdolności. Oprócz sprintu uprawiam także slalom. W tej dyscyplinie twardość mojego zawieszenia będzie zaletą nie do pogardzenia, bo moje nadwozie nie ma skłonności ani do kołysania, ani do nadmiernych przechyłów na zakrętach. I mam na myśli naprawdę ciasne łuki na górskich drogach, a nie jakieś tam łagodne zakręty na autostradach, na których też radzę sobie świetnie ze stabilnością jazdy i utrzymaniem jej kierunku. Mój układ kierowniczy, czyli jeden z najważniejszych elementów interfejsu łączącego i spajającego mnie z moim kierowcą, działa precyzyjnie, a jego opór jest wyraźnie centrujący, co pozwala wyczuć mnie podczas jazdy. A jaki mam apetyt? Jakiś muszę mieć, bo tyle przyjemności z jazdy nie bierze się przecież z niczego. W mieście palę od 9 do 12 litrów benzyny na 100 km, zależnie od stylu jazdy. Trasa podmiejska przynosi znacznie przyjemniejsze liczby, można tam liczyć na siódemkę przed przecinkiem, oczywiście przy rozsądnej jeździe. I mogłabym tu skończyć, bo pokusa jest już wystarczająco duża, ale wypada cokolwiek wspomnieć o mojej kabinie, w którą moi projektanci włożyli dużo serca i pracy.
I musiała to być prawdziwie mrówcza praca, bo na tle modelu sprzed wszystkich liftingów obecnej generacji, moje wnętrze w testowanej wersji Sky Dream może spokojnie konkurować z markami premium. Fotele zaprojektowano od nowa, przemodelowano też wskaźniki i panel klimatyzacji. To był naprawdę rozległy lifting obejmujący także mnóstwo niewidocznych dla obserwatora rozwiązań technicznych. Z przodu jest mnóstwo miejsca, a kierowca łatwo znajduje optymalną pozycję za kierownicą, która świetnie leży w dłoniach. I jest też na niej, kierownicy, coś wyjątkowego na tle innych marek. O co dokładnie chodzi? O przycisk zmieniający informacje wyświetlane na komputerze pokładowym przed oczami kierowcy na obszarze wirtualnego prędkościomierza. Otóż ten przycisk jest jeden. Wszystko, co chcesz przestawić w komputerze pokładowym na zegarach, robisz tym jednym przyciskiem. Na tle rozwiązań konkurencji, gdzie kierownica usiana jest przyciskami, pokrętłami i gładzikami, to ogromna ulga. Naprawdę ogromna. I o tym chcę Ci teraz opowiedzieć. Powtarzali to wszyscy moi kierowcy. Jestem bardzo przyjaznym kierowcy samochodem. Mam na pokładzie mnóstwo nowoczesnych rozwiązań, jak na przykład tempomat z radarem pokazujący na zegarach, o ile przekraczasz dozwoloną prędkość, asystenta pasa ruchu, kamerę z widokiem 360 stopni i zaawansowany system autonomicznego hamowania przed przeszkodą. Ale ty wcale nie musisz o tym wszystkim wiedzieć. Po prostu wsiadasz i jedziesz. I to jest moim zdaniem najwyższy kunszt ergonomii, zaawansowana technika i prosty interfejs. Również ten, który może znasz pod nazwą HMI, czyli centralny wyświetlacz sterowany przemyślanym pokrętłem między fotelami. Wiele moich systemów bezpieczeństwa możesz samodzielnie skonfigurować pod swoje potrzeby, a nawet całkowicie wyłączyć. Bo tutaj wszystko ma działać tak, żeby nie przeszkadzało Ci cieszyć się z jazdy. Nawet bardzo wyraźny ekran przezierny head-up, wyświetlający informacje bezpośrednio na przedniej szybie przed Twoimi oczami, nie zaburzy tej radości, bo o to tutaj chodzi. O to, żeby obok spełniania typowych zadań dużego samochodu rodzinnego dostarczać Ci choć trochę radości. Jakieś życzenia? Moi testerzy mieli tylko dwa. Więcej miejsca nad głowami pasażerów tylnej kanapy oraz bardziej subtelne działanie asystenta utrzymania pasa ruchu. To naprawdę niewiele jak na liczbę systemów, które mam na pokładzie. Pewnie zastanawiasz się, skąd mój gruby głos. Stąd, że tak naprawdę nie nazywam się Mazda 6, tylko Michał z motospace.pl. Na twoje pytania chętnie odpowiem w komentarzach, a jeżeli chcesz na bieżąco wiedzieć, jak radzą sobie inne auta w naszych testach, to subskrybuj nasz kanał i polecaj nas swoim przyjaciołom. Dziękujemy Ci za uwagę i do zobaczenia.